Witam w kolejnym odcinku z cyklu Patriae Fidelis Rozmawia. Dzisiaj naszym gościem jest pan Stanisław Michalkiewicz. Panie redaktorze, ja zacznę od dowcipu. Czy wie pan, czym się różni Trzecia Rzeczpospolita od Rzeczpospolitej podczas II wojny światowej okupowanej przez Niemców i przez Rosję?
No, chętnie się dowiem, jaka to jest różnica.
Że w czasie okupacji naród był w kraju, a rząd na uchodźstwie, a teraz jest odwrotnie.
No, rzeczywiście, to jest różnica godna podkreślenia. Co najmniej 3 miliony Polaków się znalazło za granicą i to w ciągu chyba ostatnich 15 lat. Jeśli dobrze pamiętam, to w ubiegłym roku powtórzyła się największa fala emigracji po roku 2007, bo wtedy była taka kulminacyjna fala i w ubiegłym roku druga. No a słyszę, że coraz więcej młodych ludzi zastanawia się, czy by też nie wyjechać, więc nie jest wykluczone, że stoimy w przeddzień trzeciej fali emigracji.
I moje pytanie dotyczące migracji jest takie, a właściwie chodzi o dwa aspekty. Co pan sądzi o rodzącym się pomyśle, żeby był okręg wyborczy tylko dla Polonii, żeby Polonia miała swojego własnego przedstawiciela w polskim Sejmie albo kilku przedstawicieli, jak na przykład ma mniejszość niemiecka. A druga kwestia jest taka, słuchając debaty na przykład w ostatnich wyborach prezydenckich, przy okazji ostatnich wyborów prezydenckich, słychać głosy kwestionujące nasz udział, czyli naszej emigracji w życiu polskim. To znaczy kwestionuje się sens, czy mamy prawo głosować, skoro mieszkamy, płacimy podatki za granicą. Co pan o tym sądzi?
Co do pierwszej sprawy, to ja wystąpiłem z takim pomysłem w Ameryce, będąc w roku 2007, bo uważam, że nie ma żadnego powodu, żeby obywatele polscy mieszkający za granicą byli uszczupleni w prawach politycznych w porównaniu z obywatelami polskimi mieszkającymi w kraju. Konstytucja nie wprowadza żadnego rozróżnienia ze względu na miejsce zamieszkania. Tymczasem faktycznie taka dyskryminacja istnieje i mój pomysł zmierzał do tego, żeby Polacy, obywatele polscy mieszkający za granicą, a znaczna część Polonii amerykańskiej czy kanadyjskiej i tutaj to są Polacy, którzy mają obywatelstwo polskie nadal. W związku z tym nie ma żadnego powodu, żeby oni mieli mniejsze prawa polityczne.
Zatem nie ma żadnego powodu, żeby Polacy mieszkający za granicą musieli głosować w wyborach parlamentarnych na przykład na kandydatów wysuniętych przez kogoś innego w okręgu wyborczym Warszawa-Śródmieście, bo na razie to tak to wygląda. Krótko mówiąc, chodzi o to, żeby Polacy za granicą mieli możliwość wysuwania własnych kandydatów. Od razu się pojawia problem, w jakim okręgu wyborczym. I moja propozycja zmierzała do tego, żeby okręgiem wyborczym był kontynent. Ameryka Północna jeden okręg wyborczy, Ameryka Południowa i Środkowa drugi, Europa z Afryką trzeci i Azja z Australią czwarty. Czterech posłów Polonia zagraniczna wprowadzałaby do Sejmu. Właśnie ze względu na to, że płaci podatki nie w Polsce, tylko gdzie indziej, to tylko czterech, dlatego że czterech posłów nie jest w stanie przeprowadzić żadnej rewolucji. Gdyby ich na przykład było 40, to mogliby już przeforsowywać ustawy, które rodziłyby konsekwencje finansowe dla Polaków mieszkających w Polsce, co mogłoby prowadzić do napięć różnych, niepotrzebnych. Natomiast tych czterech posłów na pewno by dopilnowało, żeby Ministerstwo Spraw Zagranicznych nie traktowało Polonii zagranicznej instrumentalnie, jak to robi do tej pory. To po pierwsze, ale to nie jest najważniejsze może, bo takim problemem Polonii zagranicznej jest to, że jest politycznie zdezintegrowana. I to, że Polacy na przykład w Ameryce musieliby, w północnej, musieliby takiego posła wybrać, wymuszałoby współdziałanie polityczne. Co więcej, taki poseł, jak już został wybrany, pewnie chciałby być wybrany drugi raz. Więc on by we własnym interesie pilnował tego, żeby ta organizacja, która doprowadziła do jego wyboru, nie rozleciała się następnego dnia. I to by było tak krok po kroku, krok po kroku sprzyjałoby trwałej integracji politycznej Polonii, a tym samym sprzyjałoby temu, żeby Polonia, czy to kanadyjska, czy to amerykańska, czy to w Wielkiej Brytanii, odgrywała polityczną rolę w krajach swojego osiedlenia. Teraz jak byłem w Kanadzie i w Stanach Zjednoczonych w kwietniu i maju i czerwcu, to właśnie namawiałem tamtejszych Polaków, żeby zaczęli przyzwyczajać polityków kanadyjskich, polityków amerykańskich do tego, że polskich głosów już odtąd nie będą dostawali za darmo. Muszą coś zrobić dla Polaków, inaczej nie mogą liczyć na poparcie. I mam nadzieję, że do tego dojdzie. To jest jedna sprawa. I także ten pomysł to nie jest nowy. Mam nadzieję, że on w końcu zostanie zrealizowany.
Jeśli chodzi o drugie pytanie, to proszę mi przypomnieć.
Chodzi o kwestionowanie w Polsce sensu naszego głosowania czy uczestniczenia w życiu politycznym polskim.
Proszę pana, więc to nie ma żadnego powodu. No, musimy wyjść od stanu prawnego. Jeżeli konstytucja proklamuje zasadę równości obywateli wobec prawa, to liczy się to, kto jest obywatelem, a nie gdzie mieszka. A z tego co wiem, to Polacy mieszkający za granicą często bardzo mocno się angażują, uczuciowo również, w sprawy polskie. Są dobrze zorientowani dzięki temu, że korzystają z telewizji, z internetu. Niektórzy nawet, poznałem takich, niektórzy nawet mają coś w rodzaju takiego poczucia winy, że z Polski wyjechali. I to poczucie winy jak gdyby dodatkową motywację dla nich stanowi, żeby się polskimi sprawami interesowali. Pozbawianie ich tego uprawnienia byłoby nieuzasadnione ani prawnie, ani moralnie. Więc ja się nie zgadzam z takim pomysłem. Można wypracować takie sposoby, chociażby ten, o którym mówiłem, że zainteresowanie czy udział Polaków mieszkających za granicą w polskim życiu politycznym nie spowodowałby żadnego ryzyka, a mógłby przynieść ogromne korzyści dla Polski właśnie poprzez polskie lobby działające w krajach swojego osiedlenia, zwłaszcza w takich krajach, które odgrywają dużą rolę w polityce międzynarodowej, na przykład Stany Zjednoczone czy Wielka Brytania. I dzięki temu Polska mogłaby odnosić większe korzyści, których w tej chwili nie odnosi, na przykład z samego faktu przynależności do NATO. A mogłaby, a nie odnosi, bo nie ma polskiego lobby. Otóż gdyby się pojawiło polskie lobby, to byłoby to korzystne dla Polski przede wszystkim.
Ponad 800 obywateli Wielkiej Brytanii walczy po stronie państwa islamskiego. Parę dni temu premier Cameron zwrócił się z wielkim przemówieniem w Birmingham, w którym rzucił m.in. hasło „Jeden naród, jedna Wielka Brytania”. I w tym samym czasie rząd Ewy Kopacz ogłosił przyjęcie ponad 2000 uchodźców, zapewniając nas, że oni będą dokładnie prześwietleni i nie będą wpuszczeni żadni radykałowie. Jak pan ocenia wpuszczenie takiej liczby uchodźców?
No, obawiam się, że to są deklaracje bez pokrycia, jeśli chodzi o rząd polski. Nic nie słyszałem o tym, żeby ci uchodźcy, ten kontyngent, który został Polsce przydzielony, bo taka jest prawda, został przez kogokolwiek prześwietlony.
Na razie jest tak, że finansują pobyt tych ludzi fundacje prywatne. Ale to myślę, że nie będzie trwało w nieskończoność, zwłaszcza jeżeli te kontyngenty uchodźców się powiększą, a wszystko wskazuje na to, że tak będzie. Moim zdaniem deklaracja premiera Camerona jest spóźniona o kilkadziesiąt lat. Nie ma mowy o tym, żeby to był jeden naród. Ja nie znam stosunków Wielkiej Brytanii. Trochę pamiętam z dawnych moich pobytów we Francji, jak to wyglądało. Otóż jeszcze 35 lat temu tak młodzi Arabowie, którzy przyjeżdżali do Francji, chcieli się z Francją integrować, wtopić się w społeczeństwo francuskie. Teraz nie ma o tym mowy. Absolutnie wyśmialiby taką propozycję, gdyby im ktoś ośmielił się coś takiego złożyć. Pamiętam, jak francuski rząd, konkretnie Jack Lang, tak, on był w swoim czasie ministrem edukacji, wojował z islamskimi uczennicami o chusty na głowie. No i jakaś organizacja muzułmańska wydała z tej okazji plakat. Plakat przedstawiał dwie panienki. Podzielony był tak arkusz na połowę. Na jednej połowie była Europejka francuska z kółkiem w nosie, z irokezem, z pępkiem na wierzchu, a po drugiej stronie była taka schludna, bardzo ładna muzułmańska uczennica w tej chuście na głowie. I był podpis, co wybierasz. Więc widać było, że pogardę dla współczesnej kultury francuskiej, współczesnej cywilizacji francuskiej, przynajmniej w tej postaci, jaka występuje na ulicach. Moim zdaniem jest to deklaracja spóźniona. I jeżeli rządy w Europie będą się karmiły takimi iluzjami, no się to źle po prostu dla Europy skończy. Mamy do czynienia z rodzajem wędrówki ludów, która będzie wywierała skutki podobne do tej pierwszej wędrówki ludów, no, doprowadzi do jakichś zaburzeń cywilizacyjnych, tak jak i tamta. Może z tego się coś pozytywnego narodzi, ale obawiam się, że przy tym nastawieniu, no co tu ukrywać, wrogim do cywilizacji łacińskiej ze strony tych przybyszów, to nie bardzo można na to liczyć. Moim zdaniem większość, zdecydowana większość tych ludzi, bo są niektórzy uchodźcy, na przykład chrześcijanie syryjscy, którzy są rzeczywiście, uciekają w walce o życie. I takich powinniśmy ratować w imię jakiejś wspólnoty chociażby religijnej.
poczuwania się do wspólnoty religijnej, wyznaniowej. Natomiast myślę, że jest co najmniej taka sama część, a może nawet większość, która do Europy ciągnie z powodu socjalu. I gdyby państwa europejskie zlikwidowały socjal, no to by to, myślę, znacznie ograniczyło napływ uchodźców, bo oni by wiedzieli, że tu żadnego jakby wiedzieli, że żadnego socjalu tu nie dostaną, no to by ich to zmitygowało. Na to niestety nie zanosi się na to, żeby państwa europejskie ten socjal likwidowały. W związku z tym pojawiają się dosyć radykalne <laughs> pomysły. Już nie powiem, kto wystąpił z takim pomysłem, żeby barki z uchodźcami topić na Morzu Śródziemnym. No ja akurat nie uważam tego za rozwiązanie. Znacznie bardziej humanitarnym rozwiązaniem jest likwidacja socjalu.
I kolejna kwestia to referendum w sprawie JOW, które odbędzie się 6 września. Część środowisk namawia do tego, żeby nie brać udziału w głosowaniu, część środowisk proponuje dodatkowe pytania albo zmianę pytań aktualnie, które są. Jak pan ocenia szansę na referendum, na zwycięstwo?
No, referendum się odbędzie. Natomiast moim zdaniem ono będzie miało wyłącznie charakter manifestacji politycznej. Udział w referendum będzie miał wyłącznie charakter manifestacji politycznej, dlatego że to referendum o niczym właściwie konkretnym nie przesądzi. Dlatego że no, gdyby przedmiotem referendum był konkretny projekt ordynacji wyborczej, gdzie byśmy znali szczegóły wszystkie, no to wtedy byśmy mieli lepsze rozeznanie, co właściwie wybieramy, nad czym głosujemy. Natomiast nic takiego nie ma. Jest tylko pytanie o to, czy jesteśmy zwolennikami jednomandatowych okręgów wyborczych. Ja trochę się zajmowałem ordynacjami wyborczymi, nawet przygotowałem projekt ordynacji wyborczej w 1992 roku, opartej właśnie na jednomandatowych okręgach wyborczych i muszę powiedzieć, że przekonanie wielu ludzi, jakoby zmiana ordynacji wyborczej w tym kierunku stanowiła panaceum na wszystkie, a w każdym razie na wiele problemów, jest przekonaniem na wyrost. Jest to przekonanie naiwne. Tym bardziej, że przy pomocy ordynacji wyborczej, również jednomandatowej, można osiągać skutki polityczne niezapisane w ordynacji. Bardzo dobrym przykładem była francuska ordynacja wyborcza, która przez całe dziesięciolecia służyła do blokowania dostępu do parlamentu francuskiego Frontowi Narodowemu. Przez całe dziesięciolecia.
Ja zresztą wykorzystałem ten mechanizm w swoim projekcie dla dekomunizacji, bez użycia tego słowa, to znaczy zablokowania dostępu do Sejmu Sojuszowi Lewicy Demokratycznej. No nie udało się to, bo ten projekt został odrzucony przez posłów solidarnościowych, którzy stanowili większość w nadzwyczajnej komisji do opracowania ordynacji wyborczej, jaka funkcjonowała w lecie 1992 roku. Ja się wtedy przekonałem, że dekomunizacja to jest tylko tak, żeby było ładniej o tym się mówi, a tak naprawdę tu nikt tego nie chce, ale mniejsza o to. Otóż jeżeli na przykład wprowadzone by zostały jednomandatowe okręgi wyborcze, ale utrzymany by został monopol partii politycznych na wysuwanie kandydatów, to właściwie ta zmiana nie miałaby większego znaczenia, bo nadal mielibyśmy, i to jeszcze w większym stopniu, taki dwubiegunowy podział politycznej sceny. Scena polityczna by się jeszcze bardziej shermetyzowała niż teraz. A inicjatorom referendum, znaczy panu Pawłowi Kukizowi, nie o to chodzi. Chodzi mu raczej o rozhermetyzowanie sceny politycznej. Jednomandatowe okręgi wyborcze mogą temu służyć pod warunkiem, że będą inne szczegóły dodane. Właśnie tych szczegółów nie znamy, bo nie wiemy, co się z tego narodzi. Także powtarzam, udział w referendum będzie miał charakter manifestacji politycznej, opowiedzenia się przeciwko istniejącemu systemowi. I moim zdaniem chociażby z tego powodu warto wziąć w tym referendum udział. Ale nie ma co się spodziewać jakichś takich bardzo zbawiennych skutków. Bo powiadam, to wszystko zależy od tego, jaki będzie konkretny kształt ordynacji wyborczej, no i kto ją będzie tworzył, jaki parlament ją będzie tworzył. A no, nie wiemy, czy na przykład wybory październikowe już by się odbyły według nowej ordynacji, nie wiadomo jeszcze jakiej, i kto by ją miał wyprodukować, prawda, kto by ją miał ułożyć, czy według ordynacji dotychczasowej. Tego nawet nie wiemy. Więc to jest, wszystko sprawia, że tak jak powiadam, to będzie tylko demonstracja polityczna, ale w demonstracjach politycznych też warto brać udział, żeby coś tam zademonstrować politycznie.
I moje ostatnie pytanie dotyczy kontrowersyjnej postaci pana Zbigniewa Stonogi. Już pomijam język, jakim on się posługuje i epitety, jakimi obarcza wszystkich naokoło, także pana między innymi, ale powstała nowa inicjatywa, czyli Partia Stonogi. Część obserwatorów z jednej strony sugeruje, że pan Stonoga jest powiązany ze służbami specjalnymi, także z drugiej strony ostatnio widzieliśmy filmik, na której pan Stonoga jest razem z Grzegorzem Braunem i deklarują ewentualną możliwą współpracę. Jak pan ocenia taką inicjatywę partii Stonogi?
Wie pan, no każdemu wolno założyć partię, jak chce i znajdzie zwolenników. Jak to mówił Stanisław Cat-Mackiewicz, do założenia partii politycznej potrzebne są dwie rzeczy. Klika, to znaczy, przepraszam, nie klika, tylko elita, no i program. Jak pan Stonoga zgromadzi elitę, <laughs> to program jakiś ma, na przykład róbmy sobie na rękę, no może mieć, prawda? Ja nie znam pana Stonogi, nigdy go nie widziałem, nigdy z nim nie rozmawiałem. Z tego co wiem, to on się na mnie obraził chyba przez nieporozumienie, dlatego że na jednym ze spotkań zostałem zapytany o niego i powiedziałem, że zawsze mnie zastanawiała łatwość, z jaką on zdobywa informacje bardzo trudne do zdobycia. No trochę wiem, jak trudno jest zdobyć niektóre informacje, a on jakoś łatwo je zdobywa, więc zawsze mnie to zastanawiało i nadal zastanawia. I opowiedziałem taką historię z 1981 roku, w której miałem udział. Otóż zakładałem wtedy Solidarność w wydawnictwie Prasa ZSL, w reżimowym wydawnictwie, tak jakbym w KC zakładał. No i procedura wymagała, żeby zaprosić na zebranie założycielskie delegata regionu Mazowsze. Więc poszedłem do regionu Mazowsze, żeby kogoś przysłali i przysłali takiego pana, który na tym zebraniu założycielskim wygłosił straszliwie radykalne przemówienie, że tam Gucwę trzeba powiesić i tak dalej. No, to przemówienie sprawiło, że możliwości działania Solidarności w tym kraju spadły do zera kompletnego. No ale tam nikt nikogo nie powiesił i tak dalej. Spotykam tego pana w stanie wojennym. I on <laughs> powiada mi tak, to cytuję dokładnie, bo rozpoznał mnie i mówi, ale generał Jaruzelski przypierdolił tym solidaruchom. No okazało się, że konfident. Więc zawsze mi się zapala się taka czerwona lampka, jak słyszę takie radykalizmy, a pan Stonoga bardzo radykalne tam wypowiedzi wygłasza. Więc czy mu się uda założyć partię i czy ta partia tam jakieś polityczne sukcesy odniesie, to jest jedna sprawa. Druga sprawa z Grzegorzem Braunem. Rzeczywiście trochę mnie zaskoczyła ta deklaracja, ale Grzegorz Braun wyjaśniał, że on ze wszystkimi rozmawia, więc rozmawia jak ze wszystkimi, to również i z panem Strogą, z czego nie musi nic konkretnego wynikać. Zobaczymy, czy coś wyniknie, czy nie. Być może, że coś wyniknie pozytywnego, chociaż nie bardzo jestem co do tego przekonany.
Rozumiem. Dziękuję panu za rozmowę.
Dziękuję bardzo.